W tym filmie pokażę, jak wymienić olej. Komunikat na desce rozdzielczej już pokazuje, żeby jest potrzebny wymiana, serwis. Więc zobaczymy krok po kroku, jak dokonać wymiany oleju. Pierwsze co, podnosimy maskę. Mamy silnik. Pamiętajmy, że silnik musi być rozgrzany, najlepiej do temperatury takiej roboczej. Jest to wskazane dlatego, żeby później jak olej spływa z silnika, spuszczamy to, żeby rozgrzany olej to łatwiej spływa i po prostu więcej spłynie. Dzisiaj zastosuję środek do oczyszczania silnika. Wleję go do oleju, żeby oczyścić wewnętrzne komory silnika. Pierwsze co zrobimy, to sprawdzimy poziom oleju. Na magnecie widać, że jest górna granica, więc dobrze. Następnie odkręcamy i wlewamy środek. Jeśli zastosuję ten środek, to nie jest reklama tej firmy, ale po prostu kupiłem do diesla i do benzyny. Jakie są wskazania? Nie jeździ samochodem, kiedy ten środek jest wlany do silnika. Upewnij się, że jest właściwy poziom oleju. Samochód powinien być w takiej normalnej temperaturze, w jakiej samochód jeździ, czyli powinien być rozgrzany. Wyłączyć silnik, wlać całą butelkę tego płynu, tego środka. To jest mniej więcej przewidziane na takie silniki, gdzie znajduje się olej od trzech do sześciu litrów. Włącz silnik, żeby chodził przez piętnaście minut. Zgaś silnik i spuść olej. Wymień filtr i zalej nowym olejem. To są wskazówki, które są tutaj podane. Więc robimy krok po kroku. Silnik już rozgrzany do właściwej temperatury i teraz zaleję tym środkiem. Zakręcamy i odpalamy silnik. Z czternasta dziesięć, piętnaście minut, czyli będzie czternasta dwadzieścia pięć. Silnik pracuje. W międzyczasie podłożę tutaj pod samochód podpórki, lewarek, podniosę go, żeby był łatwiejszy dostęp do misy olejowej. Ok. Mamy czternasta dwadzieścia pięć, piętnaście minut minęło. Wyłączamy silnik. Idziemy spuścić olej teraz. Ok, auto gotowe. Jeszcze nadal pracuje silnik, ale tutaj już mata poluzowana śruba. Teraz ją odkręcamy. To podłożę, żeby tutaj bezpośrednio zleciało do miski. Gorący olej, więc uważajmy.
To jest ta śruba, spust oleju. Widzimy Torx, a tu jest podkładka. Tą podkładkę teoretycznie powinno się wymienić za każdym razem, wymianę oleju. Olej jeszcze zlatuje. W międzyczasie już tutaj się dobieram do filtra oleju. Zastosuję tutaj akurat taką nakładkę. Zamykam klucz i odkręcamy. O, idzie. Bardzo ładnie idzie, leciutko. Nie odkręcę go całego, tylko delikatnie, bo na pewno trochę poleci oleju. Kręcimy delikatnie. Trzymamy pozycję do pionu cały czas oleju, żeby jak najmniej oleju pociekło. Trzymamy i kręcimy delikatnie. Się upewniamy od czasu do czasu, czy już gwint po prostu się skoń-, o, skończył. To przechylamy i wylewamy olej do misy. Nowy filtr też mam filtr. Dokładnie ten sam rodzaj. Więc zakładamy. Co trzeba zrobić? Posmarować tutaj ten, tą gumkę olejem, żeby lżej można było przykręcić, a później przy wymianie, kolejnej wymianie lżej odkręcić. Namoczyłem palec olejem, teraz tutaj tylko posmaruję. Jest mokre i gotowe do założenia. Tak tutaj wygląda ten, to miejsce, gdzie jest montowany filtr oleju, więc mamy już ten nowy filtr przygotowany. Wystarczy go tutaj wsadzić w miejsce i w prawą stronę zakręcić. I ręką dokręcamy, nie potrzebujemy żadnego przyrządu. Tyle, ile mamy siły w ręce, przykręcimy. I tam filtr przykręcony. Tutaj widzimy śruba przykręcona, spustowa. Więc teraz możemy zalać olejem. Nalejemy oleju. Pamiętajmy, żeby olej był zgodny z wytycznymi producenta. Producent zaleca pięć W trzydzieści albo zero W trzydzieści do tych silników. Może to być olej od Mazdy albo jakiś inny zamiennik, ale ważne, żeby parametry się sprawdzały. Jest to ważne, żeby odpowiednio olej zalać, ponieważ on współpracuje z różnymi podzespołami w silniku, ale również ma duży wpływ na D P F. W tych silnikach przewidziane jest około pięciu litrów, pięć przecinek jeden, więc zobaczymy, czy rzeczywiście tak się zgadza z tymi informacjami. Odkręcamy.
Zostawiliśmy trochę jeszcze w baniaku, dlatego żeby zanim zalejemy wszystko, się upewnić, ile jest, jaki jest poziom. Wykorzystujemy szmatkę, wycieramy do sucha, wsadzimy, dociskamy i wyciągamy. I teraz patrzymy tu na poziom. Widzimy, że jest tutaj jedna kropka, druga kropka jest akurat po środku. Więc można jeszcze dolać. Dolejemy jeszcze. Sprawdźmy teraz poziom. Poziom jest teraz delikatnie nad drugą kropką. Nie przejmujemy się tym za bardzo teraz, bo e, pamiętajmy, że wymieniliśmy filtr oleju i teraz filtr oleju jest po prostu pusty. Nie ma w ogóle tam żadnego oleju w środku. Więc jak odpalimy, olej zacznie przebiegać w całym obiegu, to wtedy też wypełni filtr i poziom oleju też spadnie. I wtedy tak naprawdę końcowa, końcowe sprawdzenie oleju będzie miało dla nas znaczenie. To teraz zamykamy wszystko. Uruchamiamy silnik na kilka sekund i sprawdzimy od nowa poziom oleju. Okay, silnik chwilę popracował. Teraz sprawdzamy od nowa poziom. Najpierw wytrzemy bagnet, żeby był suchy. Wsadzamy, wyciągamy i patrzymy na poziom oleju. Widzimy, że poziom oleju spadł bardzo nisko, gdzieś jest tutaj teraz. Powinien być w tym zakresie. Więc potrzebujemy więcej oleju. Odkładamy to na bok. Odkręcamy i dolewamy olej. Według informacji producenta filtr oleju nawet bierze około trzysta mililitrów oleju. Więc możliwe, że właśnie to jest ten spadek oleju. Chcemy być delikatni i dolewać olej tak małymi partiami i sprawdzać. Lepiej jest dolać niż spuścić, łatwiej zawsze w tą stronę. Patrzymy, dolaliśmy trochę. Podniósł się poziom, ale nadal tu jest druga kropka, więc gdzieś po środku chcielibyśmy, żeby było. Więc dolewamy. Sprawdzamy teraz.
A, i teraz idealnie. Jedna kropka, druga kropka i poznajduje się po środku tutaj poziom oleju. To tyle. Zakręcamy. A jeśli chodzi o pojemność silnika, w tym wypadku tutaj teraz co zalałem, to było około pięć i pół litra oleju. Oczywiście teraz chcielibyśmy skasować na desce rozdzielczej komunikat informujący o tym, że trzeba zrobić serwis. Możecie znaleźć na innym filmiku zamieszczonym na moim kanale. W skrócie, do wymiany oleju nam są potrzebne właśnie najlepiej grzechotka, przedłużka się przyda, ale na pewno numer osiem do odkręcenia e, śruby spustowej oleju. Taka nakładka na filtr oleju siedemdziesiąt sześć dwanaście. To jest jedyny numer, który jest wybity na tym kluczu do olejów. I tutaj później stosujemy to, wsadzamy i odkręcamy. I szmatka oczywiście. I jak najbardziej misa do spuszczenia oleju. Więc jak wygląda olej po spuszczeniu? Zobaczmy na tym. Jest bardzo czarny. Silnik został oczyszczony środkiem do oczyszczania silnika. E, silnik, samochód przejechał około piętnaście tysięcy kilometrów. I w tym czasie też wykonałem dwa testy regeneracji filtra cząstek stałych T P F. Więc tym bardziej gdzieś ten olej może być zanieczyszczony bardziej dodatkowo.